They are my arms like the arms of a normal human. <laughs> Ty! Ona stwierdziła, że ma normalne ręce, ty! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty. A dzisiaj zagramy sobie w grę, która nazywa się That's Not My Neighbor, czyli to nie mój sąsiad, powiedzmy. I będziemy dzisiaj grali jako dozorca, który ma wpuszczać ludzi, prawidłowych ludzi do bloku mieszkalnego, ale ma nie wpuścić doppelgangerów, czyli takich sobowtórów, czy kosmitów, którzy po prostu próbują jakby podszyć się pod mieszkańców, no i to jest nasze zadanie. Także gra bardzo podobna z wyglądu nawet do Papers, Please, aczkolwiek tutaj chodzi o coś innego. Dobra, jest 1955, co jest? Ty, to wygląda, jakby był inny rok. Także jeżeli gra wam się spodoba, chcecie więcej podobnych gier, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Dobra, co ona ma ta babeczka w ogóle? Jakieś takie dziwne rączki jej wystają tutaj, zamknięte oczy. Czy taka pani mieszka u nas? O kurczę, Selena Schwerz. Jest ktoś taki, ale zdecydowanie nie ma takich defektów tutaj rączek, nie? Bo właśnie na tym to polega ogólnie w tej grze, że doppelganger, czyli sobowtór, który chce się dostać do mieszkania zamiast prawdziwego mieszkańca, no ma jakieś takie defekty, nie? Więc to będziemy dzisiaj próbowali ogarnąć. No zdecydowanie tak nie wygląda. Selenę Schwerz, w teorii to by pasowało imię F0104, co to znaczy? F0104. A, mamy tutaj to, A, bo są dwie, Elenois Schwerz i Selene Schwerz. Są dwie różne jakby. Mole on right cheek, small pointed nose, slim long neck, she has a twin. Okej, no dobra, no ale to ta ma pieprzyka tu na prawej stronie, na prawym policzku, ta ma na lewym policzku, ale tych rączek nie ma. Co z ID? 78... Czekajcie, jak ja to mogę zrobić? 78561 78561 3269 3269 514. ID ma dobre. A apartment F0104 Szwerct. Szwerct, dobra. Imię się zgadza, w sensie nazwisko. Selene się zgadza. I'm not a resident of the building, I come from my job as a model. No nie wiem. No nie wiem, modelka jako ona, ale... No, ID się zgadza niby. Appearance się nie zgadza.
Entry request is it on today's list. Ale gdzie jest today's list w ogóle? Jakiś danger? No mamy doppelgangera, no powiem tak. Czekajcie, nawet nie wiem, co powinienem zrobić za bardzo, nie? My appearance, no. They are my arms like the arms of a normal human. <laughs> Ty! Ona stwierdziła, że ma normalne ręce, ty! To nie są normalne ręce. Dobra, proszę państwa, już wiem, że powinienem zadzwonić jeszcze pod 3, 3, 2, 1. A jest! 3, 3, a 3, 3, 1, 2, przepraszam. 3, 3, 1, 2. Oho. 3, 3, 1, 2 i w ten sposób powinniśmy załatwić team do zwalczenia tego doppelgangera. You have contacted the DDD. A group of agents has been sent to your building. Okej, super. Please wait for the cleaning protocol to run. Okej. Co, udało się czy nie? Miejmy nadzieję, że tak. O. Cleaning protocol completed. O, super, pomogli. You can continue your job. Pomogli mi panowie z DDD w takim razie. Czy jednak udało się? Pierwsza osoba załatwiona, można powiedzieć. Bardzo dobrze. Oho, dzień dobry. Good afternoon, good afternoon. Thank you, Richard. A gdzie jest pana karta? Dobra, czy nam się kolega zgadza? Ma kapelusz. Może coś ukrywać pod tym kapeluszem, nie? Tak myślę. Arnold Schmidt. Jest tutaj taki, na pewno. Arnold Schmicht. A tu jest Schmicht, dobra, jest. 778, dobra, on gdzieś tu powinien być, pan Arnold Schmidt. On był na którym piętrze mieszkał? Arnold F02, dobra. Arnold Schmidt, big eyebrows, prominent mustache, wears a hat. Okej, czyli ubiera czapkę jednak. Round face, short hair. No tego short hair to nie wiem. 778, dobra, sprawdźmy. 7, 7, 8, 5, 6, 6, 2, 1, 9, 3, 2, 2, 2, 1, 9, 3, 2, 2, to się zgadza. O, a że się skończy jakby ważność w 71 roku, powiedzmy. Ma zmarszczki na twarzy, ma duży nos, ma świetną A tutaj co jest? A to taki opyłek. Ma świetną świetny wąs, ma okrągłą twarz. Co jeszcze? Ma czapkę. W teorii ma krótkie włosy. Wydaje mi się, że wszystko... ID jest dobre, to, ale entry request nie ma tutaj tego.
I forgot to show my entry request, here it is. Okej, dobra. Name Arnold Schmidt, F0201. I'm a resident of the building. My apartment is the 01 on the second floor. Dobra, tu się zgadza chyba wszystko. Wydaje mi się, że pana Arnolda możemy wpuścić na spokojnie. Dobra, mamy z głowy jednego. Świetnie. Teraz zamykamy i kolejny wchodzi. Okej, ten pan ma coś z okiem nie tak. What is the meaning of life, the universe and everything else? No to nie do mnie pytanie. I don't know. Submit. That's incorrect. Goodbye. Okej, to był jakiś tajny ziomek chyba. To był tajny ziomek, a ja nie wiem, czy ja miałem coś podawać. Kurczę, hasło. Hi or whatever. Okej, proszę pani, pani ma wielgachny zamek na mordzie, po prostu. Pani ma zamek zamiast twarzy. Mam wrażenie, że coś się nie zgadza, zdecydowanie. Anastacha Mikaels. 1, 2, dobra, dobra, ja już czuję, że to jest coś nie tak. I live here, whatever, I come from the school. F0204, sprawdźmy to. Jest, Anastazja Mikael, upper tired eyes, two ponytails, small nose, round face. I takie rzeczy, two ponytails, zmęczone oczy, round nose, nie mam pojęcia, ponieważ nie ma nosa. No, koleżanko, no ja się zapytam tutaj o to. My face? No. Zipper? Aha. I had a nose job or whatever. <laughs> Ej, śmieszne to jest, powiem wam. No dobra, dzwonimy znowu, no. 3, 3, 1, 2. Dzwonimy po usługę DDD. Poczyścicieli z DDD dzwonimy. Dobra. Poproszę ekipę. Cleaning protocol completed. Dobra, mogę dalej pracować. Dziękuję bardzo. Już drugi doppelganger na trzy osoby w ogóle. Nice, ty. Śmieszne w sumie się wydaje to. Dobra, dawać mi Wow, kolego, ja pierdzielę, tutaj same klony chcą wejść chyba. Chłop ma glizdy w całej twarzy po prostu. Albercki Pitchman. No i gdzie pan Albercki Pitchman mieszka? A, bo to jest dzisiejsza lista jakby.
A, to jest dzisiejsza lista, ale od czego ona się odnosi, ta lista? Do czego? Bo ja, wiecie, ja przeskipowałem to przeszkolenie początkowe. I tak, że zaznaczamy is it on today's list? Nie ma go na tej liście dzisiejszej. Appearance ma dziwny. A to mogę różne pytania zdawać, tak? Dobra. A am I not on today's list? No, I think there is an error. I should be on the list. <laughs> Look at the list again. <laughs> No śmieszny, śmieszny kolega. Śmieszny jegomość bez kitu. Dobra, a gdzie jest twój entry request? No? I think I lost it. Okej. Dobra, a co jest, powiedz mi, z twoją twarzą? Robaki, no? No, they are not worms. Aha, to czym są? They're pimples. Co to jest pimples? To pryszcze jakieś? Coś takiego on mi chce wmówić? Dobra, gdzie on mieszka w ogóle? Na którym piętrze? Trzecie... Drugie, nie. To na pierwszym on mieszka ogólnie. W teorii on. Albercki Pitchman. ID sprawdźmy. 1465. 1465. 1298. 354. No to mają dobre chyba. Na to wychodzi. Albercki. Albercki. Nie no, no dobra jest. Albercki. Pitchman. Pitchman. No to by się zgadzało. Appearance. Has a mustache, prominent chin, big nose, big eyebrows, long face. No kurczę, no kolejny do zamknięcia, no. 3, 3, 1, 2, no. Dzwonimy, czekamy na DDD w takim razie. No ten pan zdecydowanie nie powinien tutaj wchodzić do mieszkania. Dobra, będę kontynuował moją pracę. Zapraszam, zapraszam kolejnych ludzi i doppelgangerów i sobowtórów. Zapraszam tym razem. O, dobra, ten wygląda... Hi, hi. Ten wygląda normalnie, powiem wam. Robercki Pitchman. O. O. To jest brat tamtego, tak jakby, powinien być. Dobra, sprawdź. Tak, Albercki Pitchman, Robercki Pitchman. Jest. Showmaker, oni robią buty. Long neck, without eyebrows. Sprawdźmy to, faktycznie nie ma. Jeszcze raz. Czekajcie, nie to. To chciałem sprawdzić. Big nose i ma bródkę.
I ma big nose. Tu się wszystko zgadza. I'm a resident of the building. My apartment is the 02 on the first floor. F0102. To się zgadza wszystko. Jeszcze numerek sprawdźmy. ID 1146 522 522 897 897 30 30. No tu mam wrażenie, że się wszystko zgadza przy tym panie akurat, nie? A tu nawet nie mam co dopowiedzieć. Tutaj wszystko jest ok. A czekajcie, a jest na dzisiejszej liście w ogóle? Jest na dzisiejszej liście dobrych ludzi. Na to wychodzi. Perfekt. Drzwi, no tak, już ci otwieram, proszę bardzo. No wydaje mi się, że jest. No i ta lista, mam wrażenie, że to będą faktycznie ludzie, którzy mają dzisiaj być tymi prawdziwymi. Okej, on wygląda dobrze w sumie, też wygląda jak normalny gościu. Dzień dobry. Ma cygaro zawsze, ma nohal, ma Louis, Rude Boys, okej. Na trzecim piętrze mieszka, okej. Tutaj jest Mac Louis Rude Boys. ID numer 964 964 516 516 184 184 611. Jest emerytem. I teraz tak. Dobra. Ma wąsik, ma wąsik. Dobra, ma wąsik. Ma bródkę, ma bródkę, ma dużego nochala, ma dużego nochala. Smokes, always wear a hat. Zawsze nosi czapkę i pali. Ten nohal mi troszeczkę nie pasuje. I'm a resident of the building. I come from doing the shopping. F303 się zgadza. Ale ja bym się zapytał o ten appearance, nie? Szczerze powiem wam. What's wrong with my appearance? O nohal chodzi. Look carefully at the photos of my papers and compare them well with me. No właśnie, on jest chyba okej całkowicie. I nawet jest na dzisiejszej liście, ale ten nohal jest czerwony. No nie wiem, czy on powinien być czerwony, chociaż tam jest czarno-biały wszędzie, nie? Więc też ciężko stwierdzić, jaki powinien być. No dobra, wydaje mi się, że jest wszystko w porządku. Proszę bardzo, zapraszam. Nie wyglądał, jakby coś było nie tak z nim tak naprawdę. Mam nadzieję, że mnie palnie. Hello. Oho, dobra. Pan Milkman.
Dobra, Francis Moses. I'm a resident of the building. I come from my job as a milkman. F0302. Francis Moses jest. ID number 2355 2355 6941. Zgadza się. 8995 89. Tu się zgadza wszystko. Rok się, powiedzmy, zgadza. Ma czapkę z napisem Milkman. To jest fakt. Jest na dzisiejszej liście ludzi, których powinienem wpuścić chyba, tak? Na to wychodzi. Co o nim możemy przeczytać? Długi nos. Jest. Jest szyja wąska. Jest. Zmęczone oczy są. Krótkie włosy chyba, tak. I nosi kapelusz. Wydaje mi się, że jest wszystko w porządku jak najbardziej dla tego pana. Perfecto, uno perfecto. Dobra, czy ktoś kolejny jeszcze do mnie przyjdzie? Pani Mia Stone. Good afternoon. Okej, a te to takie pryszczyki są, czy coś na twarzy, one powinny być, okej. Mia Stone, faktycznie. Czy może pani entry request dać? I forgot to show my entry request, okej. I ona powinna mieć coś takiego w ogóle, że ten, że... O, dokładnie. I'm a resident of the building, my apartment is the 01 on the third floor. To by się zapewne zgadzało. Mia Stone. 7895, 7895. No to dzisiaj wpuściliśmy już tak, tego, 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 jeszcze Roman Stilski i Selena tak naprawdę. O, nie macie na dzisiejszej liście, panie kolego. Good afternoon. Witam. Isaac Gauss 202. I'm resident of the building. I come from my job as a reporter. Okej, to by się zgadzało, powiem wam. Ale czy coś się w nim nie zgadza? Jest reporter. Ma wielkie brwi, wielki uśmiech. Prominent chin, że co, że taką dużą ma, albo że niewidoczna, no ma wielki uśmiech, wielkie brwi. To by się wszystko zgadzało w teorii. Ma wielki nohal. Ale ma inny nohal. Patrzcie na to, tu jest inny nos. On ma inny nos, proszę państwa, naprawdę. Isaac Gauss 4569, to jest git. 8551, 2369, to się zgadza, ale drogi panie, ale patrzcie, tu w dokumencie ma inny nos, a tu ma inny nos. A tu jaki powinien mieć nos według tego? Nie ma go na liście dzisiejszej, dobra.
Oho. I didn't count on that, you cut me. What are you doing to do about it? Go ahead, call your DD friends. They will never be able to finish us off. In the end we will achieve our goal. A mogę jeszcze się go coś zapytać? Appearance mi się nie zgadza. Do you want to see my real form? No to chcę. And I will show it to you. O kurcze! Demon! Demonie przebrzydły! Odejdź! 3, 3, 1, 2. Mam nadzieję, że się dodzwonię do DDD w takim razie. Mamy tego demona, dobrze mówiłem. Zawsze jest coś nie tak z tym demonem. Dobra, wyczyszczony gościu. Ile jeden dzień w tej grze trwa w ogóle czasu? Mam wrażenie, że bardzo długo. Ale pani też nie ma na liście, ty. No hello, hello. Kurczę. Lois Stiński. Wow, I'm a resident of the building. I went out to visit my mother. Może się pani obrócić? Bym chciał panią w całej okazałości zobaczyć. F101. Okej. Nie ma nie pryszcza, tylko tego nie ma. Oj, proszę pani. Nie ma pani tutaj. Pieprzyka pani nie ma. Nie ma pani pieprzyka. Widzę pieprzyk na zdjęciu. No właśnie. No i to by było tyle. No nie jestem taki prosty, wariacie. No dobra. 3, 3, 1, 2. No i dzwonimy. Musimy się postarać przynajmniej w tej kwestii i zadzwonić. You have connected the DDD. Skip. Proszę bardzo. Dziękuję. Dobra, kontynuujemy naszą robotę. Kurczę, ten pierwszy dzień pracy jest naprawdę długi, powiem wam. Naprawdę długi dzień pracy. Dzień dobry. Kto kolejny? O, pan Leon Stiński. Ten nos jest taki podejrzany, bym powiedział. Ale szrama jest, nohal jest, włosy są. Tak na pierwszy rzut oka wygląda podobnie. Roman Stilnski. Public account. Accountant jest. Duży nohal, scan on right chin jest, long face. No i no, zgadza się wszystko na ten moment. O, ma monobrew, to też się zgadza. I nosi czapkę, to też się zgadza. 48392, 48392, 4059, 4059, 684. No dobra, to się zgadza, to się zgadza.
Jest pan na liście, entry request, appearance. Dobra, wszystko się chyba zgadza, mam taką nadzieję. Tak, chyba wszystko w porządku. I to była ostatnia osoba na dzisiaj, która miała wejść. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest ostatnia osoba na dzisiaj i zobaczymy. Przetrwaliśmy chyba. Złapaliśmy 5 doppelgangerów, 0 sąsiadów pokonaliśmy i 0 weszło, więc SK. Zrobiliśmy na 100% dobrze cały dzień. Piękny dzień zrobiliśmy. No, także fajnie, pięknie, podoba mi się to, proszę państwa. No i w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.